Stale jestem w sytuacji tego księdza z powszechnie znanego żartu, który chce ochrzanić parafian, że nie chodzą do kościoła, ale z natury rzeczy ochrzanić może tylko tych, którzy przyszli do kościoła. I ja tak samo wiele rzeczy mam do powiedzenia, które tak naprawdę powinienem mówić zwolennikom opozycji i tamtej bańki, która się rozkoszuje w tej chwili wizjami, jak to będzie odsuwać PiS od władzy, chociaż te wizje się <laughs> bardzo, bardzo odsuwają, o czym zaraz porozmawiamy. No ale mówię to tym, którzy bynajmniej zwolennikami lewicowo-liberalnej opozycji nie są, no bo tylko tacy mnie oglądają, czy głównie tacy mnie oglądają. Niemniej, proszę Państwa, ja będę uparcie powtarzał to, co mam do powiedzenia, w nadziei, że również za Państwa sprawą macie znajomych rozmaitych lemingów za karki ich zmusić, że posłuchali Ziemkiewicza, wytłumaczyć, że te wszystkie brednie, które na mój temat wyprodukowało lewactwo, to celowo zmanipulowane, celowe kłamstwa, żeby właśnie immunizować ich na mój przekaz, bo ten przekaz jest, jak wszystko, co staram się mówić, zdroworozsądkowy. Znaczy inaczej, jak wszystko, co mówię, staram się, żeby ten przekaz był zdroworozsądkowy. Tak naprawdę nie wyznaję żadnej innej ideologii, nie czuję się ani konserwatystą, ani liberałem, ani libertarianinem i wszystkim tym czuję się po trochu, ale przede wszystkim czuję się nosicielem zdrowego, chłopskiego rozumu. I to Państwu mówię, co ten rozum mi mówi. A jeżeli on mówi mi, że trzeba głównie krytykować opozycję, a nie władzę, bo częściej się na tym skupiam, chociaż nie wyłącznie, to dlatego, że to brak opozycji, to fatalna jakość opozycji jest największą przeszkodą dzisiaj w rozwoju Polski. Głupia władza zdarza się, zła władza zdarza się. Władza deprawuje, absolutna ma deprawować w sposób absolutny, jak to twierdził klasyk, ale nawet władza nieabsolutna deprawuje, zwłaszcza długotrwale sprawowana, ale problemem jest to, jeżeli tej władzy nie ma kim zastąpić. A nie ma kim zastąpić, jeżeli opozycja jest opozycją totalną, która w momencie przegranej zaniechała, po raz kolejny to powtarzam, tej elementarnej w demokracji operacji, jaką jest przemyślenie popełnionych błędów, zmiana wizerunkowa, operacja nowy prezes, nowi ludzie, nowy program, partia ta sama, już nie taka sama i tu dopiero można uderzyć do wyborców z prośbą: teraz wybierzcie nas, zbieliliśmy się dla siebie, teraz będziemy lepsi niż tamci, którzy się w tym czasie zdegenerowali u władzy. To wszystko jest przedłużonym wstępem do tego, aby porozmawiać z Państwem o spotkaniu Donalda Tuska z publicznością w Pabianicach. Wydaje mi się, że to jest dość ważne spotkanie, Przede wszystkim z uwagi na kontekst. Kontekst jest taki, że podczas warszawskiej wizyty, czy właściwie podczas środkowoeuropejskiej wizyty prezydenta Joe Bidena, którego istotnym punktem była Warszawa, doszło do totalnej szopki, czyli przepychania się przywódców opozycji do zdjęcia z Joe Bidenem. Nie chcę wchodzić w szczegóły tej szopy, bo ona została wyśmiana nawet przez media uchodzące za sprzyjające obozowi lewicowo-liberalnej opozycji, takie jak Onet na przykład, gdzie cały ten cyrk, gdzie ludzie Trzaskowskiego usiłowali stworzyć wrażenie, że Joe Biden bardzo chciał się spotkać z Trzaskowskim i długo poważnie z nim porozmawiać o ważnych problemach i wręcz twierdzili, że porozmawiał, a jednocześnie zrobili taki sabotaż, że kiedy już Tusk też się wkręcił, że skoro Trzaskowski ma tam być, bo ambasada mu załatwiła, no to Tusk też ma być. Tam jeszcze trzecia osoba w państwie znana z ogromnego ego i staranności, że immunitetu nie odebrali przypadkiem, bo zarzuty prokuratorskie na jej ciężą poważne, też się wkręciła. No ale najważniejsze było, że Trzaskowski miał złapać dłoń Bidena, coś mu tam zagadywać, zagadywać, nie dał się ochronie odsunąć, w związku z czym z tej minuty, która była na ogół, on zajął 45 sekund. Tusk ledwie na shake hand się dopadł. Potem charakterystyczna rzecz, ludzie z Platformy, ta świta nie zrobiła zdjęcia Tuskowi. Zrobiła zdjęcia Trzaskowskiemu. Tusk się musiał prosić o zdjęcie z ambasady, więc mógł się pochwalić zdjęciem z prezydentem Stanów Zjednoczonych dopiero po kilku dniach. Ta szopka co pokazała? Myślę, że po raz pierwszy pokazała Donaldowi Tuskowi, że nie może być pewny własnej partii. Że u siebie w otoczeniu już ma takie rozgoryczenie sobą, które zagraża jego planom. Jakie są plany Donalda Tuska, to wielokrotnie tłumaczyłem. Jego planem jest przegrać obecne wybory, ale tak, żeby wina ponoć spadła na tych, co nie chcieli jednej listy, a potem jako naturalny przywódca opozycji wystąpić w wyborach prezydenckich w 2025 roku, bo tylko powrót na stanowisko prezydenta daje mu szansę powrotu do polityki europejskiej, z której go wysiudano. Tam uprzejmie, z zachowaniem pozorów, Donaldzie, wracaj i walczyć o wolność, ale wiemy, o co chodzi. Więc nie może być Tusk premierem na przykład, bo tu się uwikła w beznadziejną sytuację. Musi być przywódcą najlepiej właśnie po trzeciej kadencji PiSu, kiedy będzie można oskarżać. Oczywiście dobrze by było, żeby ten PiS miał niewielką większość albo nie miał żadnej większości. To jest temat osobny. Piszę o tym zresztą artykuł w najnowszym Do Rzeczy poniedziałkowym. To tam te dociekania, jeśli kogoś interesują. Tutaj tylko tyle. Tusk musiał gdzieś uciec przed tą sytuacją, kiedy jest kwestionowany we własnej partii i to przez kogo jest kwestionowany? Kto stoi za Trzaskowskim?
kto niesie Trzaskowskiego, bo Trzaskowski jest takim typem polityka, że on chętnie usiądzie na tronie i żeby go z tym tronem gdzieś zanieśli i osadzili na samym szczycie. Sam z siebie, jak miałby coś zrobić w tym kierunku, to nie. Proszę zobaczyć, że w tej całej sytuacji on był bierny, tylko jego otoczenie tam się starało, żeby go wylansować na takiego przywódcę, żeby po prostu, no musiał, no Rafale, no teraz masz zdjęcie z prezydentem, prawda, docenił cię, namaścił cię Joe Biden, musisz podjąć rywalizację, wodzu nasz, weź się wreszcie w garści, odsuń tego Tuska, bo Tusk ma szklany sufit i z nim to my już nigdy do władzy nie wrócimy. Skądinąd prawda. <laughs> Nie chodzi o to, żeby PO wróciło do władzy, tylko żeby Tusk wrócił do gry w Europie. Ale czy oni to wiedzą? Nieważne. W każdym razie stoi za Trzaskowskim ruch tak zwanych samorządowców. Ja przypomnę tylko tyle, że dotacja, wprawdzie siła prezesa partii, siła Donalda Tuska, który przecież nie jest ani posłem, ani żadnej innej funkcji nie sprawuje, dlatego nie można go zaprosić na posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Nie ma co robić męczennika z niego w tej sytuacji. Siła Donalda Tuska polega na tym, że jako prezes partii dzieli dotację budżetową, to jest jakieś niecałe prawie 20 milionów złotych rocznie. Niby dużo. Ale jak się pomyśli, że same tylko miasto stołeczne Warszawa Trzaskowskiego zadeklarowało w tym roku 41,5 miliona złotych na reklamę miasta. Co to jest reklama miasta, to nie będę tłumaczył i dokąd te pieniądze trafiają, bo to chyba każde dziecko wie. Że Gdańsk, pani Dulkiewicz, ma 32 miliony nazorgowane na ten rok, na rok wyborczy, na reklamowanie miasta. Że jest jeszcze, no Łódź skromnie tam chyba poniżej 10, 5, 7, nie pamiętam, oszczędzają. Ale to też piechotą nie chodzi, prawda? I jakieś tam inne jeszcze pieniądze cały czas, jest Wrocław, jest Poznań, są inne platformerskie miasta. Więc jak się tak weźmie do kupy, a przecież to są tylko budżety na reklamę miasta, a ile jest innych budżetów na wspieranie inicjatyw rozmaitych. <laughs> Afera jest o skromne paręnaście milionów dzielone przez Ministerstwo Oświaty, a tutaj jakie są wielkie zasoby i to są zasoby, których Tusk nie kontroluje. To jest dla niego poważny problem. Co mógł zrobić Tusk w związku z tym? Uciec. Gdzie? Tusk zna tylko jedną drogę ucieczki. Nie do Pabianic, nie. <laughs> Myli się pan, przepraszam. Nie o to mi chodziło. Więc Tusk zna tylko jedną drogę ucieczki, ucieczkę do przodu. I właśnie dlatego uważam, że spotkanie w Pabianicach jest bardzo ciekawe, ponieważ pokazało ono, że do przodu jak ucieka Tusk, to tam nie ma nic. Z przodu przed nim nie ma nic. Zobaczcie Państwo, jest Rasputin. Efekt Rasputina, o którym tu opowiem, a który jest zupełnie czym innym niż się Państwu z Rasputinem kojarzy. Ale zatrzymajmy się na chwilę w tych Pabianicach. Co tam zrobił Donald Tusk?
Ogłosił, że to jest jakiś cykl spotkań, początek wielkiej akcji objazdu Polski, spotkania z ludem. No to zawsze mu dobrze wychodziło. Jak Platforma była kiepsko, to Donald wsiadał w autobus, jechał z ludźmi, prawda, się spotykał i do pewnego momentu to zawsze działało. Czy nadal działa? Zobaczymy. Co tam się miało odbyć? Miało się odbyć impreza pod hasłem Tu jest przyszłość. Jakby taka parafraza hasła z dawnych jeszcze lat Tu jest Polska, które się na antykomunistycznych manifestacjach krzyczało, bo tu jest Polska zmonopolizowali pisowcy, więc tu jest przyszłość. Czy to jest coś nowego? No nie. Wybierzmy przyszłość to było hasło wyborcze Aleksandra Kwaśniewskiego. Już ponad ćwierć wieku temu, prawie 30 lat temu to było. Ono wtedy zadziałało, no ale to dość dawno. Wybierzmy przyszłość, tu jest przyszłość. Czy Donald Tusk się kojarzy z przyszłością? Myślę, że on się nawet swoim zwolennikom kojarzy właśnie z przeszłością, z przeszłością chwalebną, z czasami, kiedy oni rządzili, kiedy im żaden PiS nie zagrażał, kiedy się wydawało, że młodzi wielcy z wielkich miast wykształceni raz na zawsze, prawda, rozstrzygnęli i przeciwnik będzie wymierał jak dinozaury. To była przeszłość, którą oni wspominają z łezką wokół, z rożewnikiem, ale to nie jest przyszłość. Przeszłość nie jest przyszłością. Dobrze. Co jeszcze tam zrobił Donald Tusk? Zaczął od tego, że nie musi go chronić żadna policja, prawda, i tutaj każdy może wejść w domyśle, bo jak się odbywają wiece z Kaczyńskim, to musi je chronić policja. Co to świadczy, że Kaczyński jest taki zły, bo go chroni policja? Nie, że ty, Tusku, szczujesz jakoś swoich nienawistników z opozycji ulicznej, jak oni się sami nazwali, z jakiejś bojówki, które robią wiochę po prostu, drą ryje, trąbią na wuwuzelach, ubliżają wchodzącym, wychodzącym, opluwają ich, dlatego musi tego wszystkiego bronić policja. Żaden to jest tania demagogia, marny argument, że najpierw od wielu lat ćwiczony przez Platformę, prawda, najpierw nasyłamy, nie wiem, na Sejm jakichś bojówkarzy, którzy tam robią wiochę, a potem mówimy, o, Sejm się otoczył barierkami, boją się ludzi, coś takiego. Dobrze, wszystko było. Znowu mamy coś, co było. Co dalej? Dalej leci Donald Tusk przekazem, że trzeba skończyć z nienawiścią w życiu publicznym. Trzeba zwalczyć nienawiść. To nie jest nowe. To mu dało zwycięstwo, ale w roku 2007. No to też już było parę lat, tak? Jak może ktoś, młodsi ludzie nie wiedzą, nie pamiętają, Donald Tusk opowiadał o miłości, to była polityka miłości, on opowiadał, jak on wszystko kocha, co zresztą też już wtedy było powtórką z Kwaśniewskiego, który taką retorykę właśnie stosował w 90. latach. Wtedy to zadziałało. Czy to teraz może zadziałać, kiedy mówiąc o tym, że trzeba skończyć z nienawiścią, na jednym oddechu się wita wylewnie Donald Tusk z obecnym naselem Stefanem Niesiołowskim? No z czym się kojarzy Stefan Niesiołowski? Że nawet zwolennicy opozycji chyba uważają go za postać dość obrzydliwą. Jest to człowiek, który przez kilkanaście, co najmniej 20 ostatnich lat nie odznaczył się w polityce poza aferą obyczajową, pokazującą, że jest najdelikatniej mówiąc lubieżnym capem.
Co wyrok sądu stwierdził, tylko sąd uniewinnił go z, co też było śmieszne, z zarzutu, że te panie, które mu przysyłano, były rodzajem łapówki, no bo sąd wziął za dobrą monetę wyjaśnienia tych pań, że to fizyczna atrakcyjność jako mężczyzny pana Stefana Niesiołowskiego skłoniła je do <laughs> obcowania cielesnego. Niemniej, dobra, no jak na byłego ZChN-owca w 90. latach wyznaczonego na katolika, który myślę zresztą, że zrobił bardzo wiele, żeby skompromitować katolicyzm i być może właśnie takie było jego zadanie w polityce. Ten człowiek kojarzy się wyłącznie z ubliżaniem, z bluzgami, z nienawiścią. I tutaj mówi Donald Tusk, że skończmy z nienawiścią. Dzień dobry, panie Stefanie Niesiołowski, jak cenię sobie, cieszę się, że pan przyszedł. O czym to ja mówiłem? Skończmy z nienawiścią. W oczach ludzi na manifestacjach KOD-u ja nie widziałem nienawiści, powiada Tusk. No, tutaj już można chyba tylko odpowiedzieć cytatem z kultowego filmu: jak pan nie widzisz nienawiści na manifestacjach KOD-u, to niech pan idzie do jakiegoś lekarza od oczu. No, <laughs> bo jakoś każdy widzi, że to jest właśnie najczystsza nienawiść. Więc bajka, opowieść o tym, że ja tu przychodzę, żeby ludzi zjednoczyć, żeby przekroczyć podział, żeby skończyć z nienawiścią w życiu publicznym, no znowu słabo. I co jeszcze tam Donald Tusk w tych Pabianicach, do czego chciał uciec? A do hasła, że 0% kredyt mieszkaniowy dla wszystkich do 45 lat i 600 zł dla każdego, kto wynajmuje mieszkanie. Ktoś policzył, że to było prawie dwa razy więcej niż 500+, na którym tyle psów Platforma wieszała, że to rozdawanie pieniędzy, które nic nie dało, bo przecież dzietność nie wzrosła i tak dalej. Ale no, nawet nie sądzę, żeby ktokolwiek poważnie brał to, że rzeczywiście taka obietnica może być spełniona, podobnie jak nikt wcześniejszych obietnic Tuska typu 20% podwyżki dla wszystkich w klasie budżetowej, może to już zapomniane. Ja ile pamiętam, to chyba do 2012 roku obiecał wprowadzić wspólną walutę w Polsce <laughs> swego czasu, więc nieważne, jaka jest wiarygodność tej obietnicy, ważne jest, że to znowu to nic nowego. Mieszkania na wiosnę, no to znowu Kwaśniewski, jego zwycięska kampania wyborcza z 95 roku pod hasłem Wybierzmy przyszłość. Czyli krótko mówiąc, co robił Tusk w Pabianicach? Do czego on uciekł? Do recyklingu. To jest po prostu jeden wielki recykling. Nie, z punktu widzenia środowiska mówi się, że recykling to jest dobre, że tak po czesku powiem, ale czy w polityce ten recykling może trwać w nieskończoność? W recyklingu zawsze musimy coś nowego dorzucić. W literaturze, którą kiedyś parałem zawodowo, zawsze była zasada, że albo autor, albo agent musi być zasiedziały na rynku. Nowy agent nie wylansuje się przy nowym autorze. Jeżeli stary, znany gwiazdor weźmie nowego agenta, to agent sprzeda i wejdzie na rynek, a jeżeli nowy pisarz chce wejść na rynek, to musi iść do starego, uznanego agenta. I tak samo chyba jest też w tym politycznym recyklingu. To znaczy można mówić stare hasła, ale musi mówić ktoś nowy. Jeżeli ktoś nowy robi powtórkę z rozrywki, to ludzie mogą to kupić. Ale jeżeli facet, który jest zgrany jak talia kart i Jeszcze do tego powtarza rzeczy, które są też zgrane. To ja słabo widzę. No i co zostało poza tym recyklingiem? Też recykling tylko już z ostatnich 7 lat, czyli doprowadzona do absurdu, no bo nazwanie Daniela Obajtka rosyjskim oligarchą to jest już absurd. Znowu powtórka z historii z węglem. Z węglem się udało, przypomnę, Tusk się fotografował na tle wagonów węgla wjeżdżających do Polski, krzycząc, że PiS ma krew na rękach, finansuje, bo ten węgiel kupuje od Putina, finansuje wojnę na Ukrainie. PiS wtedy spękał, przestraszył się, wstrzymał import węgla, chociaż cała Europa węgiel kupowała od ruskich dalej. Jeszcze polski węgiel, który Polska zapłaciła, ruskie sprzedali drugi raz, prawda, bo on nie wjechał do Polski, sprzedali go drugi raz Zachodowi. Czysty interes dzięki PO, a PO potem strzępiła gęby, że nie ma węgla, umrzemy wszyscy z zimna, w zimie i tak dalej. To jest ta sama powtórka. Tym razem w wypadku ropy kończymy importować ropę z Rosji mniej więcej równo z całą resztą Europy, no a Tusk tam się pluje, żeby przez rok finansowali wojnę na Ukrainie i Obajtek z oligarchą Putina. Wydaje mi się, że jest tak głupie, że tego nawet w tej bańce nie kupią. Ale co to pokazuje, proszę Państwa? To właśnie pokazuje, że jak Tusk ucieka do przodu, to jedyne co przed nim jest, to jest Rasputin. Bez skojarzeń brzmieniowych z obecnym władcą Rosji. O co mi chodzi z tym Rasputinem? Pozwólcie Państwo łyk talentu i zaraz dokończę. Bo to jednak gardło zasycha troszeczkę. Woda czysta, jest post. Rasputin, ta cała legenda, że on był jakimś super ogierem, to jest oczywiście jedna wielka bzdura. Historycy wiedzą, że ta postać została całkowicie tak naprawdę zmyślona, zdemonizowana. Przez kogo? Przez rząd rosyjski, tak zwany demokratyczny, po rewolucji lutowej. Kiedy zrobili rewolucję, odsunęli cara od władzy, powstał rząd jakiś tam słaby kadetów, socjalrewolucjonistów. Po pierwsze, nie byli w stanie objąć władzy tak do końca, bo już mieli bolszewików na zapleczu, którzy wszystko torpedowali, wszystko rozwalali, żarły się między sobą te partyjki. Zwróćcie Państwo na pewne podobieństwo do tego, co może się zdarzyć, gdyby się udało Platformie uzyskać jakąś minimalną większość w Sejmie, której zresztą nie uzyska, ponieważ nie będzie mieli większości w Sejmie bez Konfederacji, a już pan Czarzasty zapowiada, że w życiu z Konfederacją nie stworzą żadnej nowej wartości, żadnej koalicji, czyli grozi nam taki Sejm, w którym ani PiS nie będzie w stanie stworzyć władzy, ani antyPiS nie będzie w stanie stworzyć władzy. <laughs> Ale w takiej właśnie sytuacji znaleźli się rewolucjoniści w 1917 roku i co zrobili? I oni właśnie wtedy wymyślili Rasputina.
I cała para poszła w rozliczenia, których symbolem stał się Rasputin. No jeszcze nieszczęsny pułkownik Miasojedow, o którym Józef Mackiewicz napisał książkę, mówiłem o tym w filmie o Mackiewiczu. Ale Miasojedow to trochę wcześniej. Rasputin, właśnie cała legenda Rasputina została wtedy stworzona. Okazało się oczywiście te rzekome orgie w pałacu, ta Madame Wyrubowa, dama dworu carycy Aleksandry, która miała rzekomo być tą główną kochanką demoniczną Rasputina, zmuszono ją w końcu do upokarzających badań. Głupia sprawa, okazało się 50-paroletnia dziewica na dworze carskim i Rasputin prawdopodobnie zresztą też był impotentem, tak twierdziły zawodowe panny do towarzystwa, które przesłuchiwano. Ale to nie zmieniło faktu, że zrobiono ogromną historię właśnie z tego, jak tutaj rząd tymczasowy walczy, walczy z tym Rasputinem, ujawnia tę całą zgniliznę i w końcu dupło, hukło, prawda, i się cała ta władza wykoperciła, bolszewicy zrobili zamach stanu. To nazywam wariantem Rasputina. Realną możliwością, jaką ta opozycja z Tuskiem na czele jest w stanie z siebie wydusić, czy z Tuskiem nawet już nie na czele, bo i nawet Tusk jest tam kwestionowany, nie tylko przez partię Razem, która zapowiada, że nie stworzy rządu, jeżeli premierem miałby być Tusk, chociaż jemu na tym, jak mówię, nie zależy, żeby być premierem, ale tu we własnej partii mu usiłują wylansować Trzaskowskiego, który gdyby miał cojones tak zwany, to rzeczywiście mógłby zagrozić Tuskowi. Nie? Ta cała rozlazła, pokłócona, nie wiedząca, czego chce właściwie opozycja, która liczy na to, że no, może się nie przeliczyć, nie wiadomo, że tuż przed wyborami Unia Europejska ogłosi wstrzymanie funduszy strukturalnych dla Polski, bo nie spełniamy warunku horyzontalnego, mówiąc eurobełkotem, czyli karty praw podstawowych, mówiąc eurobełkotem, czyli krótko mówiąc małżeństwa homo muszą zostać wprowadzone, bo inaczej nie będzie żadnych funduszy z Unii Europejskiej. Jeśli ktoś jest tak stary jak ja i pamięta, co nam obiecywano w czasie referendum akcesyjnego, to pamiętam. To może sobie z tą pamięcią zostać, ale wszystko się zmieniło od tego czasu. W każdym razie na to liczy opozycja, także Unia Europejska wygra dla nich wybory, a oni wtedy wejdą, wtedy oczywiście podpiszą Unii Europejskiej wszystko, co bo to jest warunek, ale za to wtedy się znowu przysuną, odsuną PiS od władzy, sami się przysuną do władzy i co z tą władzą robią? No i właśnie widzimy, będą ścigać kolejnych Rasputinów, tworzyć wizję, co to tu się nie działo, a w końcu z tego nic nie wyjdzie, bo nic się znowu takiego nie działo, co by się nie działo wcześniej i co się nie będzie działo również za tej kolejnej władzy, bo to wynika z systemu, a nie z cech osobowości. W związku z tym nikogo to specjalnie nie wzruszy, natomiast poziom życia spadnie, no tak jak w 1917 roku. Oni tu ścigali Rasputina, a tam ludzie nie mieli co jeść, prawda, wojna się sypała, fronty i tak dalej.
Ten wariant jest realnym wariantem, nie daj Boże, rządów Tuska. Dlatego właśnie mówię, że to są rządy nie daj Boże, nie daj Polski wyborcom. Jeszcze ma opozycja jakieś parę miesięcy, żeby się ogarnąć i w ogóle pomyśleć o stworzeniu jakiejś alternatywy. Ponieważ jak na razie to jest tak, że złą władzę możemy zamienić na jeszcze gorszą i ten ruch Tuska, ucieczka do przodu, jaką wykonał po szopce i sama szopka zresztą przy okazji Bidena też, no przecież gdzie na litość boską dorośli ludzie się jak dzieciaki przepychają, który będzie miał zdjęcie z prezydentem amerykańskim, bo z tym zdjęciem to on wygra, prawda, najpierw u siebie w partii, a potem w ogóle. To jest strasznie żenujące, ale już mniejsza o cringe. To jest, jeżeli Państwo myślicie, że ja się mylę, to mi powiecie dobrze, realny inny wariant, ale realny. Nie bajki, realny. Co zrobią ci ludzie, jeśli Unia Europejska rzeczywiście zdoła swoimi działaniami doprowadzić do tego, że oni zdobędą większość w następnym Sejmie? Co zrobią poza wariantem Rasputina?